Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na spotkanie poświęcone kształtowaniu spojrzenia na problemy rozwojowe z perspektywy praw człowieka. Moimi Państwa gośćmi są dzisiaj Mateusz Wojtol, koordynator lokalny kampanii GREAT, ksiądz Mirosław Niechwiej z Salezjańskiego Zespołu Szkół Publicznych Don Bosco i Maciej Witkowski z Salezjańskiego Wolontariatu Misyjnego. Witam bardzo serdecznie.
Witamy.
Spotykamy się, ponieważ Fundacja Rozwoju Świętochłowic jako lokalny partner realizuje projekt Global Rights European Acting Together, czyli GREAT. Jest to projekt międzynarodowy realizowany na terenie Czech, Słowenii, Węgier i Malty. W Polsce głównymi koordynatorami akcji są Polska Akcja Humanitarna i Fundacja Edukacja dla Demokracji. Ale może zacznijmy od początku. Panie Mateuszu, po co jest realizowany projekt GREAT? Jaki jest jego główny, podstawowy cel?
Główny podstawowy cel projektu GREAT to kształtowanie spojrzenia na współpracę międzynarodową poprzez prawa człowieka. Fundacja Rozwoju Świętochłowic jako partner lokalny Polskiej Akcji Humanitarnej prowadzi prelekcje, spotkania różnego rodzaju, żeby właśnie jakoś kształtować to spojrzenie.
Jakie działania będą prowadzone, są prowadzone w ramach tego projektu?
Były już prowadzone działania, właśnie prelekcje podczas targów edukacyjnych, prelekcje w szkołach, spotkania dla osób starszych również.
Jakie cele już na dzień dzisiejszy udało się uzyskać? Czy wiedza w społeczeństwie na temat praw człowieka jest większa?
Myślę, że z czasem będziemy wiedzieć, czy, czy te cele zostały osiągnięte. Cały czas nad tym pracujemy i myślę, że to nie jest tak, że z dnia na dzień dowiemy się, nawet z roku na rok dowiemy się, że, że po prostu ta świadomość jest, jest coraz większa. Myślę, że cały czas trzeba to informować. Nawet po zakończeniu projektu trzeba kontynuować tę pracę.
Mówimy o tych prawach człowieka, ale czy tak naprawdę wiemy, co to oznacza? Czym są te prawa człowieka?
Prawa człowieka tak naprawdę ma każdy z nas od urodzenia. Prawa człowieka to po prostu <laughs> godność, tak, prawda? Godność do, do, godne życie. Prawo do uczestnictwa i budowania gospodarki, kultury, społeczeństwa. To są prawa człowieka, które są zawarte w Deklaracji Praw Człowieka.
Te prawa są często łamane.
Raczej, nie wiem, no wydaje mi się, że, że są często łamane, często zapominamy po prostu o nich. Powinny być i środkiem, i celem w naszym, w naszym rozwoju, o czym właśnie też chcemy informować ludzi.
Mhm. Właśnie perspektywa praw człowieka we współpracy rozwojowej opiera się na stwierdzeniu, że, że prawa człowieka powinny być środkiem i celem rozwoju wszystkich krajów. To jest bardzo skomplikowane pojęcie, ale jak można by to prostym językiem przekazać?
Weźmy na przykład pod uwagę dwa prawa. Prawo do wody pitnej i prawo do edukacji.
Gdy umożliwimy dzieciom z południa, globalnego południa, po prostu gdy umożliwimy im, jakby damy im wodę, prawda, umożliwimy, że nie muszą chodzić po, po, po wodę dalekie odległości, nie muszą jej szukać, to będą miały czas właśnie do tego, aby, aby się edukować, aby się rozwijać. Tutaj celem jest edukacja, a środkiem to właśnie prawo do wody pitnej.
Mhm. O tym globalnym południu więcej będą nam mogli opowiedzieć tutaj goście, ksiądz Mirosław i, i, i pan Maciej, którzy nie tak dawno wrócili z Ghany, tak?
Mieliśmy, mieliśmy okazję, właśnie taki projekt od kilku lat y, pomocy szczególnie Ganijczykom. Wiąże się to też i, i ze współbraćmi Salezjanie, którzy tam pracują w tamtym miejscu, też y, starają się rozwijać te dzieła, które tam są. Nie tylko przez budowanie szkoły, jakichś internatów dla chłopców, ale także poprzez tworzenie obozów, otoczenie opieką jak największej ilości dzieci, młodzieży, kształcenie, rozwijanie, uczenie, aby w przyszłości.
A dlaczego, dlaczego warto pomagać właśnie ludziom w tamtym, w tej części um, świata?
Ja myślę, że ludziom należy pomagać wszędzie, nie tylko dzieciom w Afryce, czy nie tylko dzieciom. Trzeba także myśleć o każdym jednym człowieku. Każdy, każdy człowiek wnosi coś swojego niepowtarzalnego w życie. I to jest związane później z całym społeczeństwem. My jako Salezjanie bardziej troszczymy się o dzieci, o młodzież. One wzrastają i też pomagają sobie, a później swoim rodzinom. Dlaczego Afryka? Afryka jest bardzo zaniedbana. Tak już często gdzieś ludzie powtarzają, także ja też powtarzam, że rzeczywiście Afryka jest takim kontynentem wielkich kontrastów i wielkiego bogactwa i ubóstwa. Tej biedy materialnej, ale także i duchowej. Człowiek zachwyca się dziełem, tam gdzie pracuje. Jeżeli widzi sens tej pracy, to człowieka bardziej mobilizuje i, i człowiek bardziej się stara, aby pomagać.
A w jaki sposób taki przeciętny Kowalski, nazwijmy to, może pomóc ludziom w krajach, gdzie łamane są prawa człowieka? Czy ma taką szansę?
Na pewno nie każdy może jest w stanie wyjechać.
Nie każdy może, może też i środki finansowe nie pozwolą mu na to, aby jakoś tak bardzo aktywnie wspierać. Aczkolwiek jest adopcja na odległość. Można zaadoptować dzieci i przekazać w sumie niezbyt wielkie środki, które będą pomo- pomocą dla tych dzieci do edukacji, do wzrostu, do opieki. Można właśnie przez, nawet i przez to modlitwę wiele wspomagać te dzieła. Owszem, to nie jest coś konkretnego, tak jak my byśmy sobie wiele rzeczy przeliczali. Widzimy kromkę chleba, owszem, to już widzimy coś konkretnego. Ale Pan Bóg działa swoimi metodami i potrafi uwrażliwiać ludzi na potrzeby drugiego człowieka. Kiedy już nieobojętnie przechodzimy koło drugiego człowieka potrzebującego, to jest właśnie to.
Panie Macieju, a czy Pan podczas pobytu tam w Ganie miał styczność z takimi sytuacjami, w których łamane były prawa człowieka?
Takim najbardziej ewidentnym przykładem, który ja, z którym ja się osobiście spotkałem, to więzienie w miejscowości, w której myśmy mieszkali, więzienie w Suniani. Dokładnej ilości więźniów nie pamiętam, ale na pewno jestem pewny, że ilość więźniów, która tam była, była za dużo, o, za dużo. Co na przykład, czym różnią się więzienia w Ganie z tymi z Polski, to to, że na przykład więźniowie sami muszą sobie tam na miejscu gotować. Ja nie wiem, nigdy się nie dowiadywałem, w jaki sposób oni pozyskują środki na to, żeby tam przeżyć, ale tak jak u nas w Polsce można powiedzieć, że więzienia są hotelami, no tam jest to duża męka. Inna kwestia to dzieci, które dziennie rano muszą iść kilka kilometrów do najbliższej studni po wodę. I zazwyczaj jest to o piątej rano, bo już o siódmej muszą się zjawić w szkole. I dopiero jak sobie tą wodę przyniosą do domu, mogą się napić, bo czasami, często właściwie o śniadaniu nawet nie ma mowy. I dopiero jak się umyją, coś tam zjedzą, dopiero mogą iść do szkoły. I to są takie dwa chyba naj, naj, najmocniejsze, które, które ja zauważyłem.
My tutaj w Polsce mamy o wiele łatwiejszy start, tak, w przyszłość, w życie, niż tam w Ganie.
Tak, co najbardziej boli chyba wszystkich wolontariuszy, którzy tam na miejsce przyjeżdżają, to właśnie te różnice, że tam jest bardzo ubogo, u nas w Polsce ludzie narzekają, a tak naprawdę w porównaniu z tą Afryką to mamy tutaj królestwo. Taki przykład zawsze podaję, gdyż byłem na projekcie sportowym I u nas dzieci w Polsce coraz częściej narzekają na to, że nie będą grały w piłkę, bo nie mają piłki z Adidasa czy z Nike, czy też buty mają nieoryginalne i jest im wstyd wychodzić nawet na boisko. A tam dzieciakom potrzeba dwóch cegieł do zrobienia bramki, przeważnie grają na boso i takie małe rzeczy sprawiają tym dzieciom radość.
Mhm.
Te rzeczy można było kiedyś w Polsce zobaczyć. Sam pamiętam, że jak byłem młodszy, to też nie było za dużo i, i wszystko dzieciaki cieszyło, nas wszystkich małe rzeczy cieszyły. To jeszcze można zobaczyć w Ganie, a u nas w Polsce już to zanika. I myślę, że dzieci, e, które dorastają w Ganie, na pewno mają ciężej niż my, ale mają w sobie więcej wartości.
A co panu dała obecność tam w Ganie, pomoc tym ludziom?
Przede wszystkim szczęście. E, gdzieś tak wewnętrznie buduje to, że możemy e, pomagać innym, że robimy coś e, w tym kierunku, żeby e, inni ludzie mieli tak samo, żeby mogli tak godnie żyć jak my. E, może wynika to też z tego, że jako mały chłopiec zawsze chciałem być superbohaterem e, i po paru próbach, po paru nieudanych próbach latania <laughs> zawiedziony e, wybrałem inną ścieżkę, ścieżkę wolontariatu i myślę, że to mi daje dużą radość. I gdy widzi się postępy, które te dzieci robią, gdy widzi się owoce naszej pracy, dodatkowo to buduje do tego, aby wrócić tutaj do Polski, opowiadać o tym, robić wiele, aby móc zrobić jeszcze więcej dla tamtych dzieci. To jest takie budujące.
A czy mm, ci ludzie zdają sobie sprawę z tego, że ich prawa są łamane, prawa człowieka są łamane? Proszę księdza, jak, jak ksiądz to odebrał? Czy oni mają tą świadomość, że w innych krajach, w innych zakątkach nawet ich kontynentu jest inaczej?
I tak i nie. Ja bym powiedział, że człowiek też przyzwyczaja się do tej biedy. Wie, że w innych miejscach ludzie żyją całkiem inaczej. Tak też e, zauważyłem, że często Afrykanie mają kompleks niższości przed białym człowiekiem, co jest troszeczkę nieporozumieniem. Myślę, że to też poprzez wieki, lata gdzieś to wchodziło w tą mentalność.
Oni są normalnymi ludźmi. Też potrzebują, są wrażliwi, pragną tych samych wartości, co my. Przede wszystkim normalnego życia, szczęścia, miłości, do wzrastania. Odnośnie tych, tych wszystkich, czy oni sobie jeszcze uzmysławiają. Czasami ta bieda też przyzwyczajają się do tego, że no, niewiele mogą sami uczynić, zmienić sytuację. Albo no, na pewno rozpaczliwie szukają wszystkich możliwości, jakie się da. Ale tu jest na przykład problem, kiedy nawet uda im się zyskać wykształcenie wyższe, bo gdzieś będą mieć jakiegoś sponsora i uda im się skończyć studia. Często mają problem z pracą. Ten rynek jest nienasycony, owszem, ale też oni potrzebują wielu miejsc, jakby to powiedzieć, pracy, bo i, i lekarze, i konstruktorzy w wielu dziedzinach. Aczkolwiek jest tylko wykorzystywane to, co najbardziej jest potrzebne w danym momencie. Budownictwo, budownictwo, komputery. W tym momencie tam jest to na fali i rzeczywiście w szkole salezjańskiej tego się uczą. I wtedy zyskują konkretną pracę. Nawet po szkole średniej no, tej pracy jeszcze nie mogą zdobyć. Mają konkretny zawód, łatwiej im tą pracę gdzieś znaleźć.
Mateuszu, a w jaki sposób mieszkańcy Świętochłowic, Zabrza, Rudy, okolicznych miast